Nitro, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie w jakąś gierkę, którą zainstalowałem, nie wiem, co to jest. Ale super fire. Pamiętacie, jak zagrałem dedykacja dla y, Szymonów taki film? Nie? Gdzie mówiłem y, Szymek do widzów. To to jest dedykacja dla... Piszcie w komentarzach, dla kogo ma być kolejny filmik dedykowany. Dedykacja dla... Nie wiem. Dedykacja dla tego. To jest dedykacja dla... Mm, wtedy było dla Szymonów, to teraz jaka, jakiejś dziewczyny. Czekaj, to... Do kogo... No, co jest? Boże, nie, dobra, nie. Cięcie, bo jakieś tu są głupie rzeczy. Do kogo to ma być dedykacja? Już tu wszystko ustawiłem, ale to, to, no nie długo trwało, ale trochę tam trwało. Wow, jestem... Fajnie się zaczyna, ale... Znaczy, zacina, fajnie się zaczyna. Fajnie się zaczyna, ale ja będę cicho, żebyście się bardziej wczuli. Dobra, nie będę tak, tak cicho, nie chce mi się być cicho. Piszcie, dla kogo ma być dedykowany kolejny odcinek. Myślę, że ktoś napisze. No takie zero komentarzy pod filmem. Smutno mi będzie. Myślę, że ktoś napisze. To może być dedykacja dla Leny. Okej. Dedykacja dla Leny. Nie wiem, co ja mam mówić, Lena. Nie, nie wiem, co ja mam mówić. Dobra, ten film nie będzie dedykowany dla nikogo, ale wiem tylko tyle, że macie pisać w komentarzu. Co mam zrobić? Zdjęcie? Czekaj, to zrobię tak. Ło! Brzydkie. O, pff. Czekaj. No, cięcie. Piszcie w komentarzach, dla kogo ma być dedykowany odcinek. Good job. Keep kolejny. Nie przeczytałem. Są dopiero pięć golda, a to kosztuje...
Ja nie chcę być tak daleko, ja chcę być bliżej moich pingwinków. Rybki, znaczy pingwiny, żyły sobie na świecie i zobaczyły żywego gołodupca. Co? O, tu mam jeszcze ulepszenie, dobra. Co, ale nie wiedziałem, bo leżę sobie na łóżku. O! Box. Jakiś lodowiec się tu rozwalił. Rozdupcył. O, patrz. Flower Garden. Czyli zagroda, jakby ogród kwiatowy, coś takiego. Co to jest za orka? Tak, kocham cię. Tak. Czekajcie.
Wieprzowy bez kości czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Tak, kupujcie w Stokrotce.
A tylko w sobotę olej roślinny Oleo jedynie dwa dziewięćdziesiąt.
Dobrze. Okej, już jest, patrzcie na to. Przy pieprzu. Patrz na niego. Patrz jaki... Patrz, patrzcie jak on lata. Patrz na to. To jest Naruto, nie? Ło. Teraz będzie więcej zarabiał. Znaczy lepiej łowił. Zjem sobie jabłko. Bo nic mi nie zrobicie. Fajna gierka. Mm. Nie mam hajsu. Ale jest jajo. Kupię jajo. I nie wiem, co on robi. Mogę sobie kupić jeszcze jednego.
Wow! Patrzajcie! Jezus Marius. Patrzcie na nich. To wygląda jak w tych grach, gdzie tak idzie gościu, wyspuje się na jego złoto i nagle dostaje trzy miliony. trzy miliony levelów. Groń do mnie przyszedł. Dobra. Zostaw mi jabłko. No i polas. Nie, położył się. Dziękuję. O, co to? A, za hajs. Ty może sobie kupię to za cztery złote. Może, ale kiedy indziej. Dobra, nudny film, jakby... Ja coś... <laughs> Ten pingwin jest najlepszy. Patrzcie na tego pingwina, co sadzi kwiatki. Deja vu, I am has been before. Dobra, no to ja robię cięcie i widzę się z wami jak... No coś tu będzie fajnego. Albo zróbmy tak. Jest godzina trzynasta... trzynasta trzydzieści niech będzie, no i widzę się z wami o czternastej. Czekajcie. Nie wiem, gdzie ja jestem. Halo? Halo? Ej. Pomóżcie. O tu. Dobrze, no to widzę się z wami za... No. No. Weź. No głupi czasie, no. No czasie. Okej, jest w tym momencie trzynasta trzydzieści, więc widzę się z wami o czternastej. Będę grał przez pół godziny. No nie! Dobra, jestem, witajcie w kolejnym odcinku. Nie no. E, dobra, wróciłem. Jest już jakby dwa, no, jest czternasta. Czekaj.
czternasta dwadzieścia cztery. Niestety, no nie, tak niestety, mam choinkę. Ogólnie powiem wam, co się zmieniło. Mam choinkę i mam, y, no, pingwina, który jest y, choinką. I mam tutaj gościa, który łupie tym, znaczy wali kamieniem. Yy, znaczy wali młotem w kamień. I jest tu gościu, który ma ośrodek, który jest ciepły, na Antarktydzie. No. Teraz zbieram ogólnie na ognisko. Gromu się przebudził do życia, bo mam tu kanapkę. Zaraz, no, no i wszystko dobrze. Pamiętajcie, piszcie w, od, piszcie w komentarzach. No. No jak to się nazywa? Jak to się kurde nazywa? O, dla kogo ma być dedykowany odcinek? No dobra, no. Nie, nie zapomnijcie. No i tak. Co tu? Mhm. Lejta. Ogólnie fajna gra. Y, jakby... No... No... No, już chyba będzie koniec. Ta gra się nazywa, bo zapomniałem oczywiście, tak jak ty, Penguin Isle. Isle. Penguin Isle. No tak. Tak bardziej to się nazywa. Czekajcie. Czekajcie. Nie wnikajcie w to, co napisałem. Aha, fajnie. Mam, mam sklerozę. No ja nie umiem pisać. O. Gra się nazywa, no, Penguin Isle, jak, no, instalujcie, jeśli chcecie. Ja daję pięć gwiazdek. Mi się bardzo podoba. No, komentarz. Macie komentarz. Co? Songa? Dobrze. Jeśli chcecie być... Dawajcie lajki. Znaczy tutaj, żeby pomogło opinia dawajcie. Ale nie pomogło. Dobra, nieważne. No to dobrze, do zobaczenia. Pamiętajcie, piszcie w komentarzu i do kogo ma być dedykowany odcinek. No i ja się z wami żegnam, Grom sobie leży. No i idę zjeść kanapkę. Pa!